Dzień dobry. Ponieważ seria składająca się z 5 odcinków na temat książek, które zmieniły moje życie, cieszyła się sporym powodzeniem. Pytałam nawet, czy chcielibyście, żebym podała inne książki, które bardzo silnie wpłynęły na moje życie i które oczywiście mam nadzieję, że wpłyną również w podobny sposób na wasze życie. I sporo było odpowiedzi, że tak, że bardzo prosicie o takie informacje, o takie audycje o książkach. W związku z tym ta audycja i od czasu do czasu pewno więcej takich audycji się jeszcze pojawi, jest właśnie taką odpowiedzią na tę waszą chęć. To bardzo wyjątkowa książka, książka, którą wierzę, że można kupić w Polsce, po polsku, to jest zawsze ułatwienie, aczkolwiek na pewno jest też w sprzedaży w języku angielskim, ponieważ książki tej autorki są przez wiele lat w permanentnej sprzedaży. A jaka to autorka? No to już posłuchajcie tego filmu. Jak widać, tytuł jest Książki, które pomogły mi w lepszym życiu, a nie książki, które zmieniły życie. A to z tego powodu, że te książki, o których tutaj będę mówiła, one nie zmieniały mojego życia w jakiś sposób taki radykalny, tak jak zrobiły te książki poprzednie. Natomiast przez swoją treść oczywiście wpływały na to, co się działo w moim życiu, wpływało na moje pojmowanie tej rzeczywistości. I pierwsza książka, o której chcę powiedzieć, jest książką bardzo niezwykłą dla mnie, można powiedzieć, dlatego że w jakimś sensie była ona potwierdzeniem jakby mojego życia. Ale zanim o tym powiem, chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję kolejnej grupie moich patronów. Mam tych patronów 50, to jest ostatnia grupa, grupa tych osób, które również wspierają mnie na Patronite. Serdecznie dziękuję, to dla mnie bardzo dużo znaczy. I oczywiście proszę również Was o to, a jeśli naprawdę możecie mnie wesprzeć, to wspierajcie, bo wtedy ten kanał będzie po prostu lepszy, będę mogła robić różne inne rzeczy, będę mogła kupić pewne urządzenia, które mogą spowodować, że będzie to lepsza jakość i że będę mogła to robić w sposób ciekawszy po prostu.
Ta książka, jak mówię, potwierdziła moje przeżycia, moje przekonania, ponieważ ja jestem osobą, która w zasadzie zawsze kierowała się w życiu intuicją. Ja rzadko kiedy, prawie wcale, prawie nigdy nie pamiętam takich sytuacji, zastanawiałam się nad tym, co mam zrobić, czy jeszcze na przykład robiłam jakieś takie, wiecie, wyliczanki w rodzaju za i przeciw i tak dalej. Nie, nigdy tego nie robiłam, choć zdarzało mi się radzić potem niektórym osobom, żeby to zrobiły, ale to takim osobom, które tego potrzebowały, które potrzebowały takiego intelektualnego poparcia dla swoich wyborów. Natomiast ja się kierowałam zawsze intuicją. I kiedy przeczytałam tę książkę, a przeczytałam ją jeszcze przed rokiem 90, w 1889 prawdopodobnie, ta książka mnie zachwyciła, ponieważ autorytet dla mnie wtedy, osoba, która pisała książkę, była wielkim autorytetem. Zatem autorytet w książce, która została wydana, pisze, że w życiu trzeba się kierować intuicją, że w życiu warto jest właśnie w taki sposób funkcjonować. Podaje różnego rodzaju przykłady, niektóre w ogóle zbieżne z moimi życiowymi przykładami. To było dla mnie takie wielkie wow. Ta książka została napisana przez autorkę Shakti Gawain. Shakti Gawain, popatrzcie na to zdjęcie, śliczna dziewczyna, ona mnie zresztą zachwyciła w ogóle, bo to zdjęcie właśnie było na okładce tej książki, którą czytałam. Zachwyciła mnie tą swoją urodą, swoim wdziękiem. No i wiedziałam o tym, no bo oczywiście zaraz przeczytałam, dowiedziałam się, kto to jest, że Shakti Gawain nie zawsze miała na imię Shakti, miała na imię Carol Louise, urodziła się w Trenton, to ciekawe, w New Jersey. Trenton to jest miasto, w którym ja sama byłam dwukrotnie, ale też bardzo dużo mieszka tam Polaków. A studiowała najpierw w Portland w Oregonie, a potem przeniosła się na Uniwersytet Kalifornijski, gdzie w 1971 roku uzyskała tytuł licencjatu w dziedzinie, uwaga, tańca. Shakti Gawain skończyła studia z tańca. Po studiach pracowała jako recepcjonistka w ambasadzie Wietnamu Południowego w Waszyngtonie, a następnie przez 2 lata podróżowała po Europie i po Azji, odwiedzając m.in. Turcję, Iran, Afganistan, Pakistan i Indię. Prawdopodobnie to właśnie ta podróż i bardzo możliwe, że specjalnie właśnie Indie, spowodowały, że poznawała różnego rodzaju podejścia takie wschodnie do, no nie można powiedzieć rozwoju osobistego, bo to nie o to chodziło, ale do takiej duchowości. To zresztą był czas też w Stanach Zjednoczonych hipisów. Modne były wówczas te takie wschodnie ruchy i chyba właśnie tam gdzieś musiała się zetknąć z różnego rodzaju religiami, różnego rodzaju podejściem właśnie hinduskim do życia. Zachwyciło ją to tak bardzo, że przyjęła imię Shakti. Shakti to tak naprawdę odpowiednik męskiego Shiva, to znaczy Shakti i Shiva tworzą razem takiego właśnie Boga. No, trzeba powiedzieć, że mierzyła wysoko, ale Shakti to także mądrość, światło, no w każdym razie słowo pełne blasku. Razem brzmiało pięknie. Shakti Gawain. Pierwszą książkę, którą napisała i która została opublikowana w 78 roku, to była książka Twórcza wizualizacja. I ta książka jest dostępna po polsku. Ja nie czytałam tej książki i w ogóle nie czytam książek, które podpowiadają, w jaki sposób można twórczo wizualizować, ponieważ jest to coś, co znowu zawsze posiadałam. Natomiast książka, o której mówię, po polsku nazywa się Za głosem intuicji. Za głosem intuicji, a jej nazwa taka oryginalna, w której została napisana i wydana, to jest Developing Intuition, czyli rozwijanie intuicji, a w Polsce bardzo ładny tytuł, myślę, że nawet ładniejszy niż ten oryginalny, to jest właśnie Za głosem intuicji. Zanim powiem trochę o tej książce więcej, chciałam Wam po tej pięknej Shakti Gawain pokazać Shakti Gawain, starszą już zdecydowanie i mówiącą właśnie o wieku tutaj, o tym, jakim zaskoczeniem <laughs> był dla niej ten wiek, to jak to się wszystko dzieje. Twierdziła, że to nie jest łatwe. No ona miała trochę inne przygody w swoim starszym wieku niż mam ja, bo ja tak nie jestem taka specjalnie zaskoczona, ale też nie wiem, czego ona się spodziewała po tym wieku. W każdym razie bardzo ładnie tutaj mówi o tym wieku, bo mówi o tym, że właśnie chociaż jest to zaskoczenie, to jednak daje taką szansę, i to jest święta prawda, na zatrzymanie, na wejście w siebie, na to, żeby pobyć ze sobą bardziej i w ogóle bardziej być niż robić. Shakti mówi, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że cały czas robimy, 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 natomiast nie zaglądamy w siebie, nie wchodzimy w siebie. Taka króciutka tylko próbka właśnie tego, żebyście zobaczyli, jak zmieniła się ta piękna dziewczyna, no ale ciągle jest piękną
Well, it's shocking.
Absolutely shocking. I don't know who thought this up, but aging is really challenging, and I just never thought it was going to happen to me. <laughs>
Dość dużym wyzwaniem jest, zdaniem Shakti, starzenie się i wiek. No i ona nie myślała oczywiście, że to się jej kiedykolwiek zdarzy. Także tak wygląda Shakti. Shakti umarła za wcześnie. W starszym wieku rozwinął się u niej Parkinson, a w ogóle umarła na skutek jakichś komplikacji po operacji biodra. W 2018 roku mogła naprawdę jeszcze żyć zdecydowanie dłużej. Książka Za głosem intuicji, kiedy ją czytałam, jak mówiłam, sprawiała, że czułam się jakbym czytała o sobie. Oczywiście w książce są dodatkowo różnego rodzaju zadania, które można zrobić, żeby z tą intuicją, i to jest bardzo ważne, żeby z tą intuicją się zaprzyjaźnić, żeby lepiej ją słyszeć po prostu. Ale jest też cały szereg przykładów. Ja pamiętam, że zanim czytałam po raz drugi tę książkę po polsku, to najbardziej pamiętałam z tej książki czytanej właśnie wtedy pod koniec lat 80. Sytuację z papugą. Myślałam w ogóle, że ta papuga, tak zapamiętałam, że ta papuga to był ptak, którego chciała kupić Shakti, ale okazało się, że to nie Shakti chciała kupić tego ptaka, tylko jej znajoma bardzo chciała kupić papugę. Zobaczyła tę papugę w sklepie, no i ponieważ czuła, że bardzo chce ją mieć, poprosiła, żeby nie sprzedawać tej papugi, ona tutaj przyjdzie z pieniędzmi. Pieniędzy nie miała, no ale pieniądze się znalazły, a ta intuicja i ten głos intuicji, który właśnie był w niej i mówił, że tak, tak, ten ptak jest dla ciebie, bo skoro go tutaj spotkałaś, skoro jest do kupienia, skoro ta cena jest jeszcze w miarę przystępna, mówiła właśnie intuicja, to tak, kup tego ptaka, bo on jest dla ciebie. No i to, co jest ciekawe, i na to zwracała uwagę właśnie Shakti, że w takim momencie, kiedy my idziemy za głosem intuicji, kiedy my idziemy za głosem serca, kiedy chcemy czegoś, pragniemy czegoś i realizujemy to, decydujemy się na to, podejmujemy takie wyzwania, no to wówczas dzieje się tak, że właśnie znajdują się te pieniądze, znajdują się różnego rodzaju rzeczy, znajdują się ludzie i zazwyczaj właśnie, jeśli nie zawsze nawet, mamy to, co chcieliśmy w sposób taki najbardziej dla nas przystępny i wygodny. I to było moje doświadczenie właśnie. To jest moje doświadczenie po dziś dzień, choć również mam doświadczenie takie, że trochę się to zmieniło, kiedy zaczęłam bardziej, może nie tyle intelektualnie podchodzić do życia, ale jakby straciłam taką świeżość. Miałam podejście bardziej takie właśnie, a co ja bym jeszcze mogła chcieć? Rozumiesz, o czym mówię? Że nie to, co do mnie przychodziło do serca, to, co przychodziło mi na myśl, że to jest dla mnie i tam trzeba iść i po to trzeba sięgać, no to ja się zastanawiam, a co ja bym może jeszcze chciała? Co ja bym jeszcze mogła zdobyć? Co ja bym jeszcze mogła mieć? I tutaj muszę powiedzieć, to wyglądało już nieco inaczej. W książce Shakti Gawain znajdziesz oprócz tych przykładów różnego rodzaju zadania, ale także bardzo miłe, bardzo przyjemne wizualizacje, które pozwalają uruchomić tę swoją intuicję. Ja wiem, że wiele osób bardzo chciałoby postępować w zgodzie z tą intuicją. Shakti Gawain mówi, że ta obecność to jest jednocześnie lekka, wesoła i figlarna wręcz tej intuicji, ale nie zawsze im to wychodzi. I dlatego Shakti Gawain daje tutaj różnego rodzaju ćwiczenia i na przykład jedno z tych ćwiczeń to jest zamknij oczy i nawiąż kontakt z głosem swojej kobiecej, ona nawet tutaj pisze intuicji. Zapytaj jej, czego pragnie, a może chce ci coś powiedzieć lub coś zrobić. Kiedy powie ci, czego chce, wyobrażaj sobie, że to jest zresztą to, co ja w tym momencie czytam, to jest połączenie, propozycja, aby za pomocą intuicji połączyć naszą kobiecą intuicję z tą intuicją męską, z tym elementem działania, może nie z intuicją męską, ale z tym elementem działania, który w nas jest. No i ona mówi, kiedy teraz wyobraź sobie, że twój mężczyzna, ten nowy mężczyzna w tobie, ten od działania, spełnia jej życzenia, że podejmuje właśnie konieczne działania, by zaspokoić jej pragnienie. Kiedy otworzysz oczy, postaraj się zrobić to, co odczuwasz jako życzenie swojej kobiety. Rozumiecie, o co tutaj chodzi? I to jest w ogóle bardzo piękna sprawa, dlatego że mówi się o tym, że intuicja to jest tak bardziej związana z kobietą. Nawet się czasami mówi kobieta intuicja. Oczywiście kobieca intuicja. Mężczyźni też mają intuicję, ale faktycznie kobiety z reguły są bliżej niej. Ale tutaj jest coś innego. Tutaj chodzi właśnie o to, żeby uwierzyć tej intuicji na tyle, żeby poszły za nią działania, bo bardzo często jest właśnie tak, że ten głos tej intuicji, to kobiece, co by byśmy chciały, co ja bym chciała, co ja bym chciała zrobić, w jaką stronę chciałabym pójść, puka do nas, mówi, słyszymy, ale nie idzie za nim właśnie to działanie. Jakby nie ma tej siły sprawczej.
No, a z intuicją niestety jest tak, że kiedy my nie słuchamy jej, nie idziemy za tym, co ona mówi, to ona po prostu przestaje do nas mówić i wtedy ją słyszymy coraz mniej. I ten moment właśnie jest ogromnie ważny, kiedy Shakti właśnie opowiada, jak tutaj można ten element męski i żeński pogodzić w nas. W tej książce znajdziecie również sporo informacji na temat zdrowia. Nawiasem mówiąc, to jest coś, co ja bardzo często w swoim życiu wykorzystuję. Właśnie takie intuicyjne podpowiedzi, z czego mogą się brać jakieś moje dolegliwości, to, co się u mnie dzieje. I tutaj właśnie dostaniecie też takie wskazówki, jak można korzystać z tego, żeby w pełni wykorzystać tę współpracę, ale też podpowiedzi na temat żywienia, na temat kariery zawodowej. No, generalnie rzecz biorąc, wszelkie obszary są tutaj jakby nie podporządkowane, ale wszystko zadbane, powiedziałabym, przez intuicję i Shakti prowadzi nas, podpowiada, jak to możemy zrobić. Wykorzystałam sporo rzeczy z tego, o czym ona tutaj pisała, dlatego że tak jak mówię, no, kierowałam się tą intuicją, ale to moje kierowanie się intuicją było takie intuicyjne. A tutaj dostałam takie już konkretne jakby wskazówki, co mogę zrobić w tym temacie jeszcze więcej, żeby to było bardziej, nie powiem profesjonalne, bo to nie jest właściwe słowo w odniesieniu do intuicji, no ale może bardziej skuteczne, żeby miało większą siłę sprawczą. Bardzo ciekawa rzecz wydarzyła się w życiu moim i Shakti Gawain, mianowicie w 95 roku ukazała się jej książka w wydawnictwie Medium pod tytułem, jak widzicie, Za głosem intuicji, jak udoskonalić siebie i zmienić życie naszej planety. No, bardzo piękna nazwa. Natomiast w tym samym <laughs> wydawnictwie, trochę wcześniej niż książka Shakti Gawain, ukazała się moja książka Droga do siebie o miłości, wartościach naturalnych i nowej psychologii rozwoju duchowego. Tej książki nie ma w takim wydaniu już w tej chwili, ale w ogóle książka jest i jeśli ktoś ma ochotę, może ją kupić. Czy to nie piękne? Nawiasem mówiąc, do tego, żeby ta książka została wydana i żeby została w medium wydana, również doprowadziła mnie tak naprawdę intuicja, cały szereg różnego rodzaju ruchów, różnego rodzaju działań, jakie wtedy podejmowałam, był całkowicie intuicyjny. No, przede wszystkim to, jakie wydawnictwo wybrałam. Akurat było tak, że kilka wydawnictw chciało wydać wtedy moją tę moją książkę, ale no właśnie wybrałam to wydawnictwo i okazało się to znakomitym wyborem. Niesamowitą miała również tutaj taką przygodę moja okładka, mianowicie kiedy książka już została wydana, ja zapytałam, bo zadzwonił do mnie wówczas no, akurat sam redaktor naczelny tego wydawnictwa, jednocześnie prezes, no i powiedział, że moja książka jest już wydana, już jest na półkach. I ja się zapytałam, jaką ma okładkę, bo myśmy nie rozmawiali o okładce. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to są takie tematy, gdzie ja mam coś do powiedzenia, że mogę o tym rozmawiać i tak dalej. Zapytałam, jaką ma okładkę. On powiedział, że niebieską i właściwie to nie wie, dlaczego ma niebieską okładkę, bo podobno książki z niebieską okładką nie sprzedają się dobrze. Nie wiem, skąd on miał takie wiadomości, pewno jakieś takie różne marketingowe, czasami chwytliwe, wiecie, teksty, które niekoniecznie mają gdzieś tam pokrycie w rzeczywistości, ale ja wiedziałam, dlaczego ona miała <laughs> niebieską okładkę. Dlatego, że ja wyobrażałam sobie no, niemal co wieczór, właściwie co noc przed zaśnięciem, że biorę do ręki swoją nową książkę, oglądam, wącham i tak dalej. Wiecie, takie działanie w zgodzie właśnie z taką pełną wizualizacją, z pełnym wyobrażaniem sobie tego, jak to się wszystko będzie działo. I ta moja książka w tych moich wyobrażeniach miała niebieską okładkę. Powiedziałam mu o tym oczywiście, no nie wiem, czy akurat uwierzył, że to tak się zadziało, ale w każdym razie popatrzcie, jak pięknie toczy się życie i to życie właśnie poddane, tak jak w moim wypadku, absolutnie właśnie intuicji. Książka, która zrobiła na mnie wielkie wrażenie i którą czytałam pod koniec lat 80. jako no, młoda, trzydziestokilkuletnia kobieta, okazała się być <laughs> wydana troszkę później w tej samej serii wydawniczej, w której została wydana moja książka. Absolutnie piękna historia. Jak mówiłam, w 2018 roku Shakti Gawain umarła, ale jej książki sprzedały się w olbrzymich nakładach, ponad 7 milionów w ogóle generalnie. Do dziś motywują, inspirują ludzi dookoła. I jak mówię, choć prawdopodobnie źródłem jej mądrości, znaczy mądrości tej wiedzy, którą ona przekazywała, były jej podróże i jej osobiste życie duchowe, osobisty rozwój. Nie miała żadnej podkładki, że tak powiem, intelektualnej, nie studiowała nic tego rodzaju, to naprawdę można tam znaleźć dla siebie mnóstwo wartościowych rzeczy. Książka napisana jest przy współudziale jakby innej kobiety, Lorin King, która pomagała jej tutaj tę książkę pisać. Dwie rzeczy chcę jeszcze powiedzieć na koniec. Mianowicie, a co kiedy intuicja nie mówi prawdy? Co kiedy to jest tak, że intuicja się myli? Otóż intuicja się nie myli, tak? Można ją tylko niedobrze odczytać albo na przykład pójść za wcześnie lub za późno za jej głosem. Nie w tym momencie. Timing is everything. To jest prawda. Czas jest ważny. Dlatego trzeba być w dużej takiej łączności ze sobą, żeby wiedzieć w którym momencie ruszyć. No poza tym może to też być tak, że na przykład czasami możemy nie stanąć na wysokości jakiegoś zadania, może nam czegoś brakować, możemy nie postarać się o to, żeby zdobyć na przykład jakieś umiejętności, tak? Dlatego to, że słyszymy, co mamy zrobić, to nie jest równoznaczne z tym, że o, skoro to słyszysz, to znaczy, że masz już w tym momencie absolutnie wszystko do tego, żeby to robić. Tak, masz. Masz chociażby w formie potencjału, ale czasami właśnie w formie potencjału i dlatego najpierw musisz to gdzieś wydobyć na zewnątrz. To jest pierwsza rzecz, którą chciałam Wam jeszcze powiedzieć z tych dwóch, a drugie to takie wyjęte z tej książki zdanie. Im bardziej podążam za wewnętrzną mądrością, tym lepiej potrafię troszczyć się o siebie, a sprawy zaczynają się same dobrze układać. I naprawdę tak jest. Uwierzcie mi. Aczkolwiek potrzeba do tego oczywiście nieco odwagi na początku, no a potem jak się zaczniemy przekonywać, że to jednak działa, że rzeczywiście jest tak, że dzieją się te rzeczy i dzieją się w sposób taki w sumie dla nas najlepszy, no to to wzmocnienie powoduje, że jeszcze chętniej gdzieś za tym potem idziemy. Jeśli komuś brakuje takiej właśnie wiary, takiej odwagi, takiego przekonania, serdecznie polecam książkę Za głosem intuicji Shakti Gawain, bo ona faktycznie popycha i pozwala bardziej z tej intuicji korzystać. Na zakończenie, kochani, bardzo proszę, subskrybujcie mój kanał, piszcie like, róbcie lajki, piszcie komentarze, subskrybujcie, bo to jest nieprawdopodobne, ale naprawdę ja w ogóle byłam zdziwiona, bo widzę gdzieś tutaj wszyscy mówią, na no, znaczy ostatnio, może wszyscy ci, których ja oglądam, mówią, że tam ileś procent tylko osób, które oglądają ich kanał, subskrybuje ten kanał. No i zaciekawiona tym sprawdziłam, jak to wygląda u siebie, u mnie i wyobraźcie sobie, że nawet 30% nie stanowią ci ludzie, którzy subskrybują ten kanał. Nie wiem dlaczego, to w niczym wam nie przeszkodzi, a mnie bardzo pomoże. Dlatego proszę, zróbcie subskrypcję mojego kanału. I to tyle. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.